Dzień dobry widzowie, witam was w kolejnym dniu. Kolejny odcinek miał się pojawić za pół roku dopiero, ale że weszła otchłań, to jest okazja wymienić eterium, które miałem zgromadzone na potworku, na skrzynie, z których można zdobyć nawet przedmiot legendarny. Na profesje magiczne jest to hełm z oślepieniem, na profesje fizyczne jest to... Nie, to... Na profesje fizyczne jest to hełm z klątwą, czyli w sumie szybkie profesje dostały klątwę, wolne dostało ślepe. Myślę, że to najbardziej taki neutral bonus, który mogli podzielić na te typy profesji. I co, nie przedłużając, będę tych skrzynek miał 20. Na innych postaciach też miałem ich trochę, tego eterium, ale na przykład na tropie 8.3, to znaczy teraz tancu, wymieniłem to na miksy leczące 100%. No bo te eterium wcześniej było takie useless, ale teraz ten jest w miarę lepsze. Zobaczmy, mam 20 skrzynek, to będę prawdopodobnie otwierał więcej magicznych, bo te hełmy z klątwą nie są zbyt mocne. Od razu na wstępie to jest pierwszy taki opening na YouTubie prawdopodobnie, więc musisz kurwa zostawić lajka. Jak nie zostawisz, to chuj z ciebie. A nie widz. Więc dobra. Kupię sobie takich po 3 skrzyneczki na początek, albo jeszcze tutaj zrobię jakiś porządek, bo no moje torby nie są zbyt piękne, ale to norma. Dobra, tyle miejsca mi raczej starczy. I lecimy po 3 skrzyneczki. Raz, dwa, trzy. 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 To jest łowca. Raz, dwa, trzy. Są trzy. I zostały dwie skrzynki, ale zobaczymy, z których będzie najlepiej lecieć i po prostu tak się kupi, żeby to zostawić na kwestię losu. Dobra. Aha. Oni serio zrobili, że trzeba mieć profesję? Myślałem, że mogę sobie po prostu kupić i otworzyć na profesję, na którą chciałbym przedmiot legendarny. Ja pierdolę, no to jednak trochę zjebali. Dobra, tancerz jest tutaj. No to będę się musiał jeszcze bawić w przerzucanie tej skrzynki. Dobra, Uni.
Orzeźwiałka, lipa, bo mam ich dużo. Hero zbroja. No będzie na przepał, no bo tak to jej nie użyję. Syf. O, i flakonik. To flakonik jest git. Tylko najbardziej mnie boli to, że woja otworzę, pala nie otworzę, maga nie otworzę, tropa łowcy otworzę. Czyli dwóch skrzynek nawet nie mam jak otworzyć. No myślałem, że to będzie coś takiego, że właśnie będzie można sobie wybrać tą profesję, ale no nie, nie da się. No nic, życie. Tu się wrzuci. Jeszcze ich nie można przekładać przez depozyt. Nie wiem, mam nadzieję, że zmieniam, kurwa, że możesz sobie otworzyć te skrzynki na profesję, no ale te skrzynie otworzyć może jedynie dana profesja. No ale imo bez sensu, zwłaszcza, że to było za eterium. Czyli no tak trochę z pizdy zostało to wzięte. Jeżeli za eterium można kupić skrzynkę, to powinieneś móc otworzyć skrzynię, na którą chcesz profesję lotnąć przedmiot legendarny. No bo jeżeli już, to tak wolałbym hełm oślepę, który jest mega dojebany imo na maga. Patrząc na te legendy, które ma mag, aniżeli taką, no, koronę z klątwą, która jest gorsza od czaszki Neurona, nie? Więc no. No lipa, lipa się widzowie odjebała. No nic.